Cześć kochane, witam Was bardzo gorąco i serdecznie. E, zapraszam na projekt, projekt Denko dzisiaj, e, a jeszcze chciałam Wam powiedzieć, tak nadmienić kilka słów dlaczego, bo pewnie niektóre osoby się zdziwiły, dlaczego mnie nie było kilka dni na YouTubie. To takie dosyć niespotykane, bo zwykle raz dziennie filmik się pojawiał, no co drugi dzień to tak średnio liczmy, że co drugi dzień. Teraz nie było filmiku kilka dni, udało mi się ostatni filmik wgrać, nie wiem, chyba w piątek czy w sobotę z rozdaniem. Na szczęście, na całe szczęście <laughs> filmik z rozdaniem nagrałam jakoś w tygodniu wcześniej i miałam taki zapasowy filmik, żeby po prostu Wam go wgrać. Od czwartku, od piętnastego listopada po prostu zmagałam się z dosyć ciężkim przeziębieniem, ciężką chorobą, nie, może nie tyle co ciężką chorobą, ale po prostu bardzo ciężko przeszłam grypę. Pierwszy raz w życiu tak ciężko przeszłam grypę. Nie potrafiłam przez trzy dni, po prostu nic z sobą nie robiłam, tylko umyłam zęby, umyłam buzię. To było wszystko, nie malowałam się, włosów nie myłam i po prostu leżałam cały czas, nie potrafiłam się podnieść z łóżka. Pierwszy raz w życiu coś się takiego zdarzyło, w ogóle wystraszyłam się, aż co się ze mną dzieje. Przez te trzy dni po prostu aż płakać mi się chciało, no nic nie potrafiłam ze sobą zrobić. Teraz już jakoś powoli dochodzę do siebie, jestem trochę przygłuchawa. E, zwykle tak mam przy przeziębieniu, że mam zatkane uszy i po prostu albo mogę się za mocno wydzierać, albo mówić za ciszej, bo za cicho, bo po prostu nie wiem jak, jak dobrać te, te, ten mój głos, głośność tego mojego głosu. E, dlatego mam nadzieję, że jakoś to, to ogarniecie wszystko. E, no i dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko, koniec paplania, bo paplam, paplam bez sensu. Bardzo się cieszę, że mogę znowu nagrywać dla Was filmiki przed chorobą. W sumie podchodziłam trzy razy do tego projektu Denko, odpuściłam już sobie, później byłam chora i teraz podchodzę do niego po raz czwarty i mam nadzieję, że go nagram w końcu. To jest druga część, bo pierwszą częścią były zdenkowane maskary, tutaj będziecie mieć podlinkowane. Oczywiście przypominam Wam też o dwóch rozdaniach, które są na moim kanale, też Wam tutaj podlinkuję je, jakbyście nie widziały, przeoczyły albo coś z tych rzeczy. Także zapraszam. I teraz zapraszam do projektu Denko. Po pierwsze udało mi się zużyć szampon z firmy Ziaja do włosów suchych. suchych. Jest to aloesowy szampon, pięćset mililitrów kosztuje w Rossmannie coś około siedmiu złotych, sześć z groszami jakoś tak. Bardzo fajny szampon, bardzo przyjemny. Ja zużyłam chyba z pięć opakowań jego. Nic nie zrobił mi złego z włosami, absolutnie ich nie przesuszył, nie przesuszył skóry głowy, nie dostałam łupieżu, przyjemnie pachnie, fajnie się pieni. Jedyne co jest jego taką wadą, przynajmniej na moich włosach zniszczonych i rozjaśnianych, ja jak myję włosy, to czuję po prostu, że one są szorstkie i ciężko później je rozczesać, ale można to ogarnąć, wiadomo, jakąś odżywką, czy, czy po prostu szybko, tak jak ja mam krótkie włosy, ja rozczeszę te włosy i nie ma żadnego problemu. Bardzo lubię ten szampon, bardzo Wam go polecam. Ja go kupiłam z polecenia Szusz trzynaście trzynaście, tyle że ona używała lawendowy do włosów przetłuszczających się. I ja sobie któregoś dnia właśnie kupiłam ten do włosów suchych, jestem z niego niesamowicie zadowolona, ale testuję przeróżne szampony, więc teraz jak na razie odpoczywam od niego, ale pewnie kiedyś wrócę.
Dwa szampony z firmy Ewa Natura. U mnie ta firma pojawiła się w Rossmannie dosyć niedawno. Pojawiły się właśnie kremy, szampony. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, bo jak na razie zapowiada się, że firma ma fajne kosmetyki. I po pierwsze tutaj mamy do włosów osłabionych, wypadających i łamliwych, skrzyp polny, łopian i czarna rzepa. A tutaj mamy do włosów przetłuszczających się, ciężkich i matowych, arnika, rozmaryn, pokrzywa. Po trzysta mililitrów tutaj mamy w opakowaniu i kosztują te szampony coś około pięć złotych czy sześć złotych, pięć z groszami. E, troszeczkę one są niewydajne, bo ta, ta wielkość, ta pojemność szamponu zwykle starczała mi na troszeczkę dłużej, ale to tam przy, przy tej cenie szamponu nie ma dużego problemu. Ładnie się pienią, ładnie dbają o włosy, włosy fajnie się układają, absolutnie nie były obciążone, absolutnie wysuszone, nie dostałam łupieżu, chociaż troszeczkę tak podchodziłam z dystansem, bałam się, że nieznana taka troszeczkę firma, tak no za dużo o niej nie wiedziałam, ale zaryzykowałam i nie żałuję. W sumie nie mogę Wam powiedzieć, czy one tak działają, jak tutaj obiecuje nam producent na, na ten problem włosowy, ale ogólnie fajne szampony, bardzo przyjemne, lekkie, nic kompletnie z włosami złego nie zrobiły, także jestem na, jak najbardziej na tak. I ostatni szampon Green Pharmacy, szampon do włosów osłabionych i zniszczonych, rumianek lekarski, bez barwników, zero procent parabenów, S L S i S L E S. I tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt mililitrów za cenę około siedmiu złotych. Strasznie mi się podoba to opakowanie, jest takie jakieś, nie wiem, urzekające, coś w nim jest takiego fajnego. Jeśli chodzi o zapach, typowo taki właśnie rumiankowy, taki typowo ziołowy, bardzo fajny, bardzo przyjemny, fajnie się pieni, ładnie oczyszczał włosy, strasznie wydajny produkt, dosyć był taki gęsty, bo te z Ewy były takie rzadsze. Ten dosyć taki gęsty, ładnie dbał o włosy. Czy on jakoś tak odbudował te włosy, to Wam też powiedzieć nie mogę, bo zużyłam jedno opakowanie, ale ogólnie bardzo przyjemny, absolutnie nie wysuszył włosów, co ja po prostu najbardziej wymagam od szamponu, żeby absolutnie mi ich nie wysuszył, nie wysuszył mi skóry głowy, żeby nie dostała łupieżu. E, oczywiście jak przyjemnie pachnie, to bardzo fajnie, ale najważniejsze jest to, żeby mi nie przesuszył. Te szampony, które używałam, absolutnie tego nie robią, także jak najbardziej jestem na tak. E, farba Londa i tą, co ostatnio właśnie kupowałam sobie, siedemnastka, czyli jasny blond. E, tutaj ta farba kosztuje, przepraszam, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, I to jest taki, jak widzicie, kolorek troszeczkę teraz zbliżony do mojego. Na początku jak zafarbowałam sobie tą farbą, bo to jest farba trwała, to taki kolor był dosyć ciemnawy, taki wpadający delikatnie w brąz, ale on się zmył po kilku zmyciach, ja nie wiem, pięć sześć myć i on już tak, jak widzicie, jest jasny, bo ja mam włosy rozjaśniane, ogólnie to na pewno będzie się z jakimś czasem zmywało, ale ogólnie byłam bardzo, bardzo zaskoczona, bo farba, nie znałam za bardzo tej firmy. Ogólnie wiecie, że ja Wam mówiłam, że ja się kierowałam głównie firmami L'Oreal, jak na przykład farby to Palette, o tak właśnie, nimi tak się kierowałam i w nie byłam wpatrzona. Takie nieznane marki jakoś mnie tak nie przekonywały, ale teraz jak wiecie, poszukuję jakiejś fajnych farby taniej, a, a dobrej i jak najbardziej jestem na tak, jeśli chodzi o tą farbę. Miałam już odrosty około centymetrowe swoich brązowych włosów, ja mam dosyć ciemne właśnie włosy brąz, brązowe. No i ten, ten produkt fajnie złapał te, te, te odrosty. Najpierw nałożyłam na odrosty na dwadzieścia minut, Następnie nałożyłam na całą, na całą długość włosów na dziesięć minut, w sumie trzydzieści minut i jak najbardziej kolor złapał mi jednolity, nie mam żadnych jakichś takich prześwitów, że tu są ciemniejsze, tutaj są jaśniejsze. Zauważyłam, że mam kawałek farby białej emulsji we włosach. Także jestem jak najbardziej na tak, bardzo mnie zaskoczył pozytywnie ten produkt, za trzynaście złotych fajnie łapie odrosty, nie wiem, czy się we włosy pokrywa, bo nie mam siwych włosów, ale jak najbardziej jestem na tak. Następnie dwa balsamy koloryzujące z firmy Venita. Te produkty możecie dostać w Opolu w drogerii Astor i w Turowa Park i w Karolince. Ja mam tutaj czwórkę, to jest chna i trzy ognisty oręż. Ta jest bardziej taka pomarańczowa, bardziej taka właśnie ruda. Ta już delikatnie wpada w taki rudawy brąz, co mi się niestety nie podobało. Ta sobie nie poradziła troszeczkę z moimi odrostami. Ta jak najbardziej fajnie łapała mi, kilkakrotnie miała właśnie ten kolorek na swoich włosach. Tyle, że ja myję włosy dosyć często, praktycznie codziennie, czasami się zdarza co drugi dzień, ale częściej codziennie i niestety te balsamy utrzymywały się u mnie tak do dwóch tygodni, ale taka tubka starczała mi na dwa razy, także no nie było żadnego problemu, na miesiąc czasu miałam jedną, jedną tubkę. Ogólnie kolor rudy ma to do siebie, szybko się wypłukuje, także wydaje mi się, że tutaj nie ma jakiegoś takiego, jakiejś takiej złotej farby, która nie schodziłaby po, po iluś tam myciach, ale ogólnie jestem zadowolona, byłam zadowolona z nich. Ekstrakt z henny na pewno dużo daje naszym włosom, na pewno one są lepsze i ym, lepsze dla, dla po prostu włosa niż takie zwykłe tradycyjne, jak najbardziej na tak. Ale widzicie, no jestem teraz blondynką i jak na razie przy tym pozostanę. Ym, następnie tak biorę po kolei, bez żadnego, bez żadnej kolejności. E, Aż dawno nie robiłam projektu Denko, e, trzy płyny micelarne z firmy Bourjois. Jak wiecie, kocham, uwielbiam, polecam. Dla mnie jest produkt genialny. dwieście pięćdziesiąt mililitrów za trzynaście złotych w Rossmannie. Nie będę mówiła, bo nie będę się powtarzać. Znacie moje zdanie na temat tych produktów. Następnie włosy dalej, w dalszym ciągu serum na... Um, serum scalające rozdwojone końcówki do włosów normalnych, sto siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, nie sto siedemdziesiąt pięć mililitrów, coś około chyba szesnastu złotych. Ja ten produkt dostałam, także Wam mówię taką cenę. Coś mi kiedyś wpadło w oko, ale nie jestem pewna. On ma tutaj pompeczkę, ma konsystencję podobną do jedwabiu, czyli taka gęsta, przepięknie pachnie. Zapach ma po prostu cudowny, zniewalający. Mogę go porównać do, do serum z Avonu. Serum z Avonu jest gorsze, jak dla mnie ten produkt jest o wiele lepszy. Ja ogólnie poznaję swoje zniszczone końcówki po tym, że jak się położę, to po prostu one mi się zaczynają wbijać w skórę głowy i kują mnie. Wtedy wiem, że coś się z nimi dzieje. Używałam tego serum, jego nie wiem, czy ja dostałam połowę i powiem Wam szczerze, że naprawdę działa, naprawdę jest bardzo fajne. E, Naprawdę te stale te po prostu rozdwojone końcówki, one były takie mięciutkie, gładziutkie. Ja wiem, że napiszecie mi pewnie, że one są tutaj po zęby naładowane tymi silikonami i wszystkimi jakimiś produktami wygładzającymi, ale w każdym razie no, efekt jest namacalny, czuć, że coś tam się dzieje na tym włosie, że on naprawdę jest taki wygładzony.
No i następnie Marion, mgiełka chroniąca włosy przed działaniem wysokiej temperatury, suszarka i prostownica, tak się prezentuje. Tutaj mamy sto trzydzieści mililitrów za cenę siedem chyba dziewięćdziesiąt albo pięćdziesiąt w drogerii Astor w Opolu również. I tak, nic dobrego na temat tego produktu nie mogę powiedzieć, oprócz tego, że ma bardzo ładny zapach, nie jest duszący, fajna aplikacja, na długo starczy, bardzo wydajny, ale to wszystko. Jeśli chodzi o jego zadanie, czyli chronienie włosa, włosów przed działaniem wysokiej temperatury, absolutnie się to Absolutnie tutaj nie ma o tym mowy. Ja jak włosy mi się paliły, tak paliły się dalej. Tu jest napisane, że to jest kultowy kosmetyk. Ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Niestety e, troszeczkę żałuję, bo miałam jakieś duże, może nie tyle to duże wymagania, ale duże nadzieje co do tego produktu. Zużyłam dwa opakowania, więc no to samo mówi za siebie. Absolutnie żadnej ochrony um, przeciw tej wysokiej temperatury, temperaturze nie zauważyłam. E, tyle, że mam serum identycznie wyglądające, tyle, że ono ma chyba trzydzieści mililitrów i też kosztuje siedem dziewięćdziesiąt i tamto serum działa, to mogę Wam powiedzieć na pewno, jeśli chodzi o tą mgiełkę, to nie, nie ma sensu po prostu. Dalej zużyłam Ziaję antyperspirant w kremie Sensitive, sześćdziesiąt mililitrów tego produktu kosztuje coś koło siedem złotych, mi starcza na trzy miesiące, jestem bardzo zadowolona, gorąco Wam polecam ten produkt, dla mnie jest lepszy, o wiele lepszy od Ziajki. E, oczywiście to jest kulka, kulki mają to do siebie, że taką lepką zostawiają zwykle pod pachami takie uczucie lepkości. E, ten produkt szybko się wchłania, e, może troszeczkę barwi takie ciemne ubrania, jak bezpośrednio nałożymy od razu, e, ale ja troszeczkę zawsze odczekuję, to mi się wchłonie i wtedy nakładam koszulkę i nie ma żadnego problemu. Dla mnie jest naprawdę, daje mi duże uczucie komfortu, bardzo lubię ten produkt, pięknie pachnie, niweluje przykry zapach, działa przeciwpotnie, co, co można chcieć więcej, na trzy miesiące mi starcza takie opakowanie, super, jeszcze raz super. Dalej udało mi się zużyć Essence Stay All Day do szesnastu godzin, czyli mój podkład. Ja jestem w numerze zero dziesięć Soft Beige, często pytacie. trzydzieści mililitrów tego podkładu kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt w szafie Essence po prostu. On ma tutaj pompeczkę, jedyny ból w opakowaniu jest taki, że po prostu nie widzimy, ile, ile nam się zużywa tego produktu. Mi się udało zużyć jedno opakowanie, jeszcze mam trzy, <laughs> zapas na, na zimę. I tak, jeśli chodzi o ten kolorek, niestety teraz przy tej porze roku, przy skórze, ona mi się troszeczkę na taką szarą zmieniła odcień. No po prostu sztuczne ogrzewanie i jakoś tak pora roku na nią wpłynęła. I niestety ten produkt wygląda u mnie na różowy, czego ja bardzo nie lubię i mieszam go z innymi podkładami, żeby po prostu nie stał, bo już jest tamto opakowanie kolejne zaczęte, a wiadomo, że dwanaście miesięcy od momentu otwarcia, także nie mogę go długo trzymać, ale znacie zdanie na, na moje na temat tego podkładu. Tutaj wrzucę Wam recenzję, test na żywo, no dla mnie po prostu super rewelacja. On może nie daje dużego krycia, ale wygląda przepięknie na twarzy. Ja oczekuję po prostu tego podkładu, żeby on fajnie tak się stapiał z moją cerą, a ten, ten tak robi i po prostu jest super. Następnie udało mi się zużyć Delię, dwie w sumie, ale mam jedną tutaj czarna, to jest henna, nie Delię, tylko hennę. Tradycyjna czarna i powiem Wam szczerze, że mimo, że jestem teraz blondynką, czarna mocno, przynajmniej na moje brwi nie łapie. Zrobiłam sobie też rzęsy, ale rzęsy nie polecam, strasznie mi zaczęły wypadać, przeraziłam się tego okrutnie i nigdy w życiu nie nałożę więcej sobie henny na, na rzęsy, ale ogólnie bardzo fajna, bardzo delikatna, nic się nie stało.
Nie, nie zafarbowała mi mocno skóry, skóry tutaj koło brwi, także jak najbardziej na tak. I dwa czterdzieści dziewięć kosztuje. Następnie produkt z firmy Kolastyna, żel do mycia twarzy, oczyszcza i odświeża, nie wysuszając naskórka, cera normalna i mieszana. sto pięćdziesiąt mililitrów, dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Rossmannie oczywiście. Ja Wam pokazywałam kiedyś ten żel w ulubieńcach, po miesiącu chyba stosowania. Niestety po dwóch miesiącach i po opróżnieniu całego opakowania, zużyciu przy częstotliwości raz dziennie wieczorem, stwierdzam, że po prostu produkt jest niemiłosierny, jeśli chodzi o wysuszanie. Może do skóry tłustej on by się nadał, ale do normalnej i nawet do mieszanej absolutnie nie. Ja Wam zrobię taki osobny filmik, bo tak jak Wam mówię, zauważyłam troszeczkę zmiany na swojej twarzy podczas tego mojego detoksu, kiedy się nie malowałam. I wydaje mi się, że troszeczkę mam inną skórę niż sądziłam wcześniej, dlatego też no, do normalnej cen-, cery absolutnie Wam nie polecam. Produkt mnie tak niesamowicie wysuszył, że po prostu ta skóra mi się tak przetłuszczała, ja nie mogłam nad tym zapanować. Takie niemi-, takie nieprzyjemne po prostu uczucie ściągnięcia, pieczenia, no po prostu coś okrutnego. Naprawdę uważajcie na to. Ja troszeczkę się wgłębiłam tutaj, tak zerknęłam sobie na skład i ja nigdzie nie widzę typowej nazwy alkohol w składzie, dlatego też nie mam pojęcia, co tak wpłynęło na moją skórę, że ona tak się wysuszyła. Na pewno ktoś tutaj bardziej inteligentny, jeśli chodzi o składy, się pojawi i nas tutaj oświeci. Może jakaś inna nazwa alkoholu, po prostu pod inną nazwą on tutaj jest. Ja jestem w szoku, że, że ten produkt tak mocno mnie wysuszył. Pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło, także, także uważajcie na ten produkt, bo naprawdę mocno wysusza. Następnie udało mi się zużyć um, dwie odżywki z firmy Eveline, osiem w jednym i e, diamentową. E, I po zużyciu pięciu opakowań e, duży, duży alarm i ostrzeżenie dla Was, uważajcie z ilością. Jako taką kurację na przykład raz w roku czy na raz na pół roku e, zużyć całe opakowanie, bądź te cztery tygodnie zrobić sobie taką kurację, może i tak, ale ja używałam non-stop te pięć opakowań i mogę Wam powiedzieć, że moje paznokcie wyglądają tragicznie, mają jakieś dołki, jakieś takie wgłębienia, są strasznie nierówne i łuszczą się, po prostu się łuszczą. Ja się aż wręcz przeraziłam. Na różnych blogach czytałam, że te właśnie odżywki są fajne, ale do jakiegoś czasu po zużyciu iluś tam opakowań niestety sieją spustoszenie na naszej płytce paznokcia i ja się z tym zgadzam, także uważajcie, bo no, może nic się nie dziać, a, a może coś się stać, że wylądujecie u dermatologa, u lekarza i będziecie po prostu musiały podjąć leczenie. Ja zaprzestałam używania i nigdy więcej się ta odżywka nie pojawi u mnie niestety. No i teraz lakiery. Udało mi się zużyć dwa lakiery z Ale Paznokcie w numerze siedemdziesiąt sześć i trzydzieści cztery. Miałam dwa lata te lakiery i one naprawdę malowały. Przepiękna pigmentacja, fajne są takie dosyć gęste, ale szybko wysychają. Ładnie pokrywają całą płytkę. Jak najbardziej jestem na tak. Dwa lata temu one kosztowały dwa czterdzieści dziewięć za sztukę. Także super, super, jeszcze raz super. Jedna warstwa wystarcza, szybko wysychają. Fajnie się utrzymują do trzech dni, także super.
Dalej mamy Essence w numerze pięćdziesiąt cztery, taka butelkowa zieleń. Tyle co minusik taki dla tego lakieru to to, że farbuje płytkę paznokcia. Ogólnie bardzo fajny lakier, lubię lakiery z Essence. One kosztują coś koło pięć pięćdziesiąt, teraz troszkę podrożały i zmieniła się, mm, zmieniło się opakowanie. Fajny pędzelek, ładnie jedna warstwa wystarczy, żeby pokryć całe paznokcie, jak najbardziej jestem na tak. Następnie lakier z firmy Sensi w numerze sto dwadzieścia cztery, przepiękna, przepiękna, jak widzicie taka krwista, żywa czerwień. Jestem jak najbardziej na tak, jeśli chodzi o te lakiery. Bardzo bym je porównała po prostu bardzo do lakierów z firmy Essence, jeśli chodzi o trwałość. Ta, ta, ten akurat numer, ta czerwień fajnie wyglądała na paznokciach. Jedna warstwa wystarczyła, żeby pokryć całe paznokieć. Fajnie to wyglądało, ładnie się utrzymywały. Miałam w sumie cztery lakiery z tej, z tej firmy i super, jeszcze raz super polecam Wam. No i ostatnim produktem, ostatnią rzeczą, ostatnim lakierem jest New York Colors w numerze sto trzydzieści cztery. Ten, który niedawno kupowałam, w sumie dwa miesiące temu, to jest taki, taka kość słoniowa ecru, kolorek. Niestety bardzo szybko zgęstniał. Ogólnie lakiery New York Colors u mnie przynajmniej nie cieszą się długą trwałością, tak do dwóch dni maksymalnie, jeden dzień tak fajnie, a już na drugi dzień niestety się ścierają. Mimo że, że mają jakąś tam swoją wadę, ja je lubię, bo one bardzo szybko zasychają. Strasznie szybciutko, nawet przy dwóch warstwach to jest pięć minut i paznokcie są suche. Niestety ten akurat egzemplarz szybko mi zgęstniał. One były przecenione w Pepco, więc podejrzewam, że długo już leżały. Chociaż jest tutaj napisane, że do trzydziestu miesięcy po otwarciu, no ale niestety po dwóch miesiącach tak zgęstniał, że ja pomalowałam nim ostatnio paznokcie i musiałam zmyć, bo, bo po prostu no, one nie chciały w ogóle wyschnąć, były takie gęste, klejące i nie lubię takiego czegoś. Ale ogólnie fajne, bo za trzy złote wydaje mi się, że można się tam przemęczyć. No i kochani, to było na tyle. Cały projekt Denko w końcu jest, brawo, kto dotrwał, udało się, w końcu nagrałam ten filmik. No i co? I, i cały mój projekt Denko, wszystkie produkty, które zużyłam. Jeśli Wy któreś miałyście z tych produktów, które ja Wam pokazałam, możecie oczywiście swoją recenzję, swoją opinię na dole napisać. Piszcie mi też, co Wy zużyłyście takiego. Jeśli macie też pytania, w razie jakichś pytań piszcie oczywiście pod spodem również. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ściskam Was bardzo mocno, do usłyszenia. Pa, pa!